Jacek Lepiarz. Zawsze do usług. Przedsiębiorcy bez moralności. Technika bez moralności. Firma Topf und Soehne znalazła optymalny sposób na zagazowanie i spalenie maksymalnej liczby ludzi. Jej najlepszy klient SS w Auschwitz-Birkenau. W tym miejscu pańskie nazwisko bardzo źle się kojarzy. Przywitano Hartmuta Topfa, gdy 2 lata temu przyjechał do muzeum na terenie byłego niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Dobrze o tym wiem i dlatego właśnie tutaj jestem. Odparł 83-letni wówczas dziennikarz, prawnuk założyciela rodzinnej firmy Topf und Soehne, która w czasie wojny na zamówienie SS dostarczała piece krematoryjne do większości obozów koncentracyjnych i zagłady. Przez długi czas byłem dumny z tego, że noszę nazwisko będące synonimem światowego sukcesu firmy, którą założył mój pradziadek wraz z dwoma synami. Jednym z nich był mój dziadek. Nie odziedziczyłem żadnego majątku, ale należałem do sławnej na cały świat rodziny, opowiada nam Hartmut Topf. Na tropie rodzinnych tajemnic. Kilka lat po wojnie, oglądając w kinie kronikę Wochenschau, niemiecki odpowiednik polskiej kroniki filmowej, zobaczyłem logo firmy na piecach krematoryjnych w Auschwitz. To był szok. Nie miałem o tym pojęcia. Zacząłem pytać innych członków rodziny, ale nikt nie chciał mi pomóc, wspomina Hartmut Topf. Historia rodzinnego biznesu nie dawała mu spokoju. Jednak możliwości wyjaśnienia wątpliwości były bardzo ograniczone. Fabryka w Erfurcie wraz z archiwum znajdowała się na terytorium NRD i była niedostępna dla kogoś, kto jako szesnastolatek uciekł z Berlina Wschodniego przez zieloną granicę na zachód. Dopiero upadek NRD i zjednoczenie Niemiec otworzyło przed potomkiem rodu Topfów nowe możliwości. Dodatkowym impulsem do zajęcia się przeszłością była notatka prasowa znaleziona w połowie lat 90., z której wynikało, że jakaś pani Topf z Niemiec Zachodnich zabiega o zwrot nieruchomości po fabryce. Dla mnie to był znak. Uważałem, że pozostały po firmie majątek powinien służyć poszkodowanym przez III Rzeszę i politycznemu kształceniu młodzieży. Pod żadnym pozorem profitów nie powinni czerpać ci, którzy mają coś wspólnego z firmą o tak niechlubnej przeszłości, tłumaczy Hartmut Topf. Ale co spowodowało, że Topf und Soehne, firma o tak bogatych tradycjach, ciesząca się uznaniem na całym świecie, stała się synonimem zła, przestrogą, do czego może doprowadzić kult techniki pozbawiony moralnych hamulców. Bo przecież ani właściciele firmy Topf und Soehne, ani technicy projektujący krematoria nie byli fanatycznymi nazistami i zdeklarowanymi antysemitami.
Solidna firma o bogatej tradycji. Początki rodzinnego przedsiębiorstwa sięgają XIX wieku. Nestor rodu, Johannes Andreas Topf wraz z synami Juliusem i Ludwigiem założyli w 1885 roku fabrykę do produkcji urządzeń browarniczych. W przededniu I wojny światowej dynamicznie rozwijające się przedsiębiorstwo eksportowało swoje wyroby do 50 krajów świata. Wojna jeszcze wzmocniła jego pozycję na rynku. Po I wojnie światowej erfurcka firma odkryła kolejne źródło lukratywnych dochodów – piece krematoryjne. Od końca XIX wieku spopielanie ciał stawało się coraz popularniejsze z powodów higienicznych i ekonomicznych. Prym wiodły kraje skandynawskie, ale i w Niemczech oraz innych państwach środkowoeuropejskich budowano liczne krematoria. Firma Topf und Soehne szybko wyprzedziła wszystkich konkurentów. Tajemnicą sukcesu była wysoka jakość urządzeń i wrażliwość w obchodzeniu się ze zwłokami. Krematoria z Erfurtu podbijają świat. Krematoria z erfurckiej fabryki podbiły świat, a odbiorcami jej produktów były zarówno kraje zachodnie, jak i ZSRR. Pomimo sukcesów produkcja krematoriów odgrywała w skali całej firmy raczej marginalną rolę, stanowiąc nie więcej niż 3% obrotów. W połowie lat 30. XX wieku władzę w firmie przejęło kolejne pokolenie Topfów, bracia Ernst Wolfgang i Ludwig. Obaj zapisali się do NSDAP. Nie z przekonania, lecz z czystej kalkulacji, pisze niemiecka historyk Annegret Schülle, kierująca muzeum na terenie byłej firmy. Utrzymywali bliskie kontakty z żydowskimi biznesmenami, zatrudniali też osoby prześladowane przez nazistów, w tym komunistów i socjaldemokratów. Wybuch II wojny światowej oznaczał przełom w polityce wewnętrznej III Rzeszy. Napaść na Polskę 1 września 1939 roku stała się pretekstem do zaostrzenia represji wobec przeciwników Hitlera. Obozy koncentracyjne zapełniły się więźniami, w tym także Polakami z terenów przyłączonych do III Rzeszy. Represje stawały się coraz bardziej brutalne. Wśród więźniów rosła śmiertelność. SS. Nowy klient na krematoria. Przewidując skokowy wzrost liczby ofiar, prawdopodobnie już wiosną 1939 roku SS poprosiła szefa Wydziału Krematoriów w firmie Topfów, Kurta Prüfera, o opracowanie systemu likwidacji ciał więźniów w pobliskim KL Buchenwald. Doświadczony inżynier zaproponował wykorzystanie małego mobilnego pieca krematoryjnego z jednym paleniskiem, stosowanego dotychczas do palenia odpadów i padliny. Pracując przy deskach kreślarskich nad projektami krematoriów, Prüfer i jego koledzy przy dobrej pogodzie mogli z okien swojej pracowni obserwować oddalone o 21 km wzgórze Etterberg, gdzie znajdował się nazistowski obóz koncentracyjny Buchenwald.
Małe mobilne krematorium w Buchenwaldzie było początkiem intensywnej współpracy z SS. Dlaczego tylko jedna komora, a nie dwie albo trzy? Zastanawiał się Prüfer. W listopadzie 1939 roku firma Topfów po raz pierwszy sprzedała krematorium z dwoma paleniskami. Odbiorcą był obóz w Dachau pod Monachium. Rachunek opiewał na 8750 Reichsmarek. Krematoria dostarczane SS zrywały z całą wieloletnią tradycją firmy i ignorowały surowe przepisy regulujące spalanie ciał. W nowych piecach popioły kilku osób ulegały wymieszaniu i nie miały nic wspólnego z dawnym szacunkiem wobec zmarłych. Patent na model Auschwitz. Rozochocone kierownictwo firmy 6 grudnia 1939 roku zgłosiło wniosek o opatentowanie stacjonarnego krematorium z dwoma paleniskami. Po utworzeniu obozu Auschwitz ten rodzaj krematorium nazwano modelem Auschwitz. Niedoceniany wcześniej w firmie Prüfer traktował współpracę z SS jako trampolinę do szybkiej kariery. Syn maszynisty z Erfurtu nie był nazistą, jak większość załogi. Nie wstąpił nawet do NSDAP. Pracujący w firmie od 1911 roku inżynier zaczął domagać się podwyżki i groził, że w przypadku odrzucenia prośby odejdzie z firmy. Atak na Związek Sowiecki 22 czerwca 1941 roku i rozpoczęcie systematycznego mordowania Żydów i Romów zwiększyły popyt na wyroby firmy Topf und Soehne. Dla pracowników były bodźcem do dalszej pracy nad udoskonalaniem techniki spalania ciał. Jak spalić 1000 ciał dziennie? Z punktu widzenia dowództwa SS poważnym wyzwaniem było w tym czasie wymordowanie jeńców sowieckich. Realizując pilne zamówienie, pracownicy Topfów zainstalowali w obozie Auschwitz 3 dwupaleniskowe krematoria, które uruchomiono do maja 1942 roku. Z kalkulacji SS wynikało, że dziennie w Auschwitz będzie umierać 1000 jeńców. Szef Centralnego Biura Konstrukcyjnego Waffen-SS Karl Bischoff, odpowiedzialny za rozbudowę obozu, zamówił w Erfurcie 5 specjalnych modeli krematoriów. Każde z nich miało 5 palenisk. Musimy być w stanie spalać 60 osób w godzinę, brzmiało założenie. To jasne, że SS liczyła się ze śmiercią wszystkich jeńców sowieckich, mówi Rüdiger Bender, szef Towarzystwa Wsparcia Miejsca Pamięci Topf und Soehne w Erfurcie. Niemieccy inżynierowie wykazują się pomysłowością. Dla Prüfera i jego kolegów nie było zadań niemożliwych. Kierownik Wydziału Krematoriów w fabryce informował SS, że zaprojektował większe paleniska, co pozwoli na zwiększenie wydajności. Z jego inicjatywy każde krematorium było wyposażone w 3 zamiast w 2 wyciągi. Prüfer przewidział, że palenie zamarzniętych ciał wymagać będzie więcej opału, co automatycznie spowoduje wzrost ilości spalin.
Holokaust realizowany od 1942 roku po raz kolejny zwiększył zapotrzebowanie na krematoria. 19 sierpnia 1942 roku odbyła się narada z udziałem kierownictwa Departamentu Budownictwa SS i Prüfera jako przedstawiciela Topf und Soehne. Postanowiono wówczas, że w Auschwitz zostaną zainstalowane trzy kolejne wielkie krematoria. Odpowiedzią na wzrastający popyt było powstanie szalonej rywalizacji między pracownikami firmy o to, kto zaprojektuje najwydajniejsze urządzenie do spalania ciał. Przełożony Prüfera, Fritz Zander, pozazdrościł swojemu podwładnemu sukcesów. W wolnych chwilach, gdyż piece krematoryjne nie były jego specjalnością, zaprojektował model krematorium pracującego bez przerwy, na zasadzie stale obracającego się cylindra, do którego można wrzucać zwłoki przez 24 godziny na dobę. Podgrzany cyklon B zabija szybciej. Technicy od Topfów przestali zadawalać się udoskonalaniem krematoriów. W erfurckich zakładach opracowano innowacyjny system wentylacyjny dla komór gazowych w Auschwitz. Szybkie usunięcie resztek cyklonu B pozwalało na zwiększenie częstotliwości gazowania. Kolejnym krokiem w kierunku doskonalenia systemu zabijania był pomysł, by doprowadzać gorące powietrze z krematoriów do komór gazowych, gdyż podgrzany cyklon B zabija szybciej. Ten pomysł okazał się ku wielkiemu rozczarowaniu SS technicznie nie do zrealizowania. Czy właściciele i pracownicy mogli nie wiedzieć o przeznaczeniu krematoriów? A może firma nie miała wyjścia? Czy w przypadku odmowy współpracy z SS pracownikom groziły represje? To retoryczne pytania. Uważa Annegret Schüle. Pracownicy Topf und Soehne wielokrotnie przebywali służbowo w Auschwitz i innych obozach. Instalowali, konserwowali i nadzorowali pracę krematoriów, zakładali i reperowali wentylację w komorach gazowych, z wyjazdów zdawali relacje właścicielom. Z ich strony nie było żadnych komentarzy. Zezna po wojnie jeden z techników. Pozycja Topfów była tak mocna, że mogli sobie pozwolić na utrzymane w ostrym tonie upomnienia pod adresem SS, które często zalegało z regulowaniem rachunków. Wykorzystując dobre relacje z SS, firma z Erfurtu pozbyła się konkurentów. Dzięki tym znajomościom Ludwik Topf wymigał się też od służby wojskowej. Kierowane do zleceniodawcy pisma kończyły się nie tylko rutynową formułką Heil Hitler, lecz zawierały też zapewnienie zawsze do usług. Szalona rywalizacja między inżynierami trwała do końca wojny i upadku III Rzeszy. Gdy Armia Czerwona zbliżała się do Auschwitz, przedstawiciele firmy proponowali demontaż krematorium i przeniesienie ich do położonego dalej od linii frontu obozu koncentracyjnego Mauthausen.
Amerykanie wchodzą do Erfurtu. 11 kwietnia 1945 roku żołnierze amerykańscy zdobyli Erfurt. Weszli też na teren obozu KL Buchenwald, gdzie natknęli się na stosy martwych więźniów. To był szok. Buchenwald był pierwszym obozem koncentracyjnym, który na własne oczy zobaczyli Amerykanie, podkreśla Schiele. Logo na piecach krematoryjnych szybko naprowadziło Amerykanów na ślad producenta. Amerykańskie służby CIC wdrożyły przeciwko Topf und Soehne śledztwo i skonfiskowały dokumenty firmy. Aby ustalić linię obrony, 27 kwietnia Ludwik Topf spotkał się z Radą Pracowniczą Zakładu. Z zachowanego protokołu zebrania wynika, że wszyscy uczestnicy narady byli zgodni co do tego, że dostarczane do KL Buchenwald krematoria spełniały wszystkie wymogi higieniczne, a dalsze dostawy były konsekwencją tych pierwszych zleceń. Nie ma żadnych powodów do obaw, stwierdzono w podsumowaniu. Ludwik udaje niewinnego i popełnia samobójstwo. 5 tygodni po tej naradzie, 31 maja 1945 roku, Ludwik Topf popełnił samobójstwo. Zaprzyjaźnieni oficerowie CIC uprzedzili go, że znajduje się na liście osób wyznaczonych do przesłuchania. Jednak mimo posiadania samochodu przedsiębiorca nie skorzystał z możliwości ucieczki. Powodem samobójczej śmierci nie było bynajmniej poczucie winy. W utrzymanym w płaczliwym tonie liście pożegnalnym Ludwik Topf użala się nad swoim losem i pozuje na ofiarę. Gdybym wierzył, że moja niewinność, podobnie jak mojego brata, w kwestii krematoriów zostanie uznana i doceniona, walczyłbym tak jak dotychczas o sprawiedliwość. Uważam jednak, że naród domaga się ofiar. W takim razie wolę zrobić to sam. Byłem zawsze porządnym człowiekiem, przeciwieństwem nazisty. Wie o tym cały świat. Napisał Ludwik Topf, zanim rozgryzł kapsułkę z cyjankiem. Samobójstwo nie było przyznaniem się do winy, lecz demonstracją niewinności, ocenia Schiele. Ludwik był szalenie dumny. Nie mógł znieść upokorzenia. Dodaje Hartmut Topf. Przyszłość pokazała, że właściciel firmy nie miał czego się obawiać. Amerykanie wkrótce umorzyli śledztwo. Aresztowani inżynierowie, w tym Prüfer, zostali wypuszczeni z aresztu. Ernst Wolfgang ucieka na zachód. Ernst Wolfgang nie czekał na dalszy rozwój wypadków, tym bardziej, że zgodnie z wcześniejszymi alianckimi umowami zajęta przez amerykańskie wojska Turyngia miała się znaleźć w sowieckiej strefie okupacyjnej. W czerwcu 1945 roku wyjechał do Stuttgartu. Liczył na wysokie odszkodowanie za zmarłego brata, jednak firma ubezpieczeniowa odmówiła wypłacenia świadczenia. Z bezpiecznych Niemiec zachodnich podjął starania o odzyskanie rodzinnego przedsiębiorstwa, które szybko wróciło do produkcji maszyn browarniczych.
Jednak zastąpienie Amerykanów Rosjanami ostatecznie pogrzebało te plany. Sowieckie służby miały znacznie mniej skrupułów niż ich amerykańscy koledzy. Na początku marca 1946 roku kontrwywiad wojskowy Smiersz aresztował czterech zajmujących kierownicze stanowiska inżynierów firmy, w tym Prüfera. Jeden z nich, Fritz Zander, zmarł wkrótce potem na zawał serca. Pozostałych specjalny trybunał skazał na 25 lat obozu pracy. Prüfer zmarł w obozie w 1952 roku. Z zachowanych dokumentów wynika, że doznał udaru. W 1947 roku firma Topf und Söhne została znacjonalizowana. Do 1994 roku istniała pod nazwą VEB Erfurter Mälzerei und Speicherbau. Nazistowska przeszłość była tematem tabu. Wszyscy wiedzieli o niej, ale nikt nie mówił o tym głośno, mówił Rüdiger Brenner. Bankructwo Ernsta Wolfganga. Ernst Wolfgang pozostał w RFN. Postanowił odkreślić przeszłość grubą kreską i zacząć wszystko od początku. W 1951 roku w Wiesbaden w Hesji założył firmę EW Topf, mającą być kontynuacją zakładu Topfów. Nie miał żadnych zahamowań, by nadal produkować krematoria. Początkowo firma dobrze się rozwijała, a krematoria od Topfa pracowały w 16 miastach zachodnich Niemiec. Jednak zła sława ciągnęła się za przedsiębiorcą. Zachodnio-niemiecka prokuratura kilkakrotnie wznawiała śledztwo, nigdy jednak nie doszło do sformułowania aktu oskarżenia. Ernst Wolfgang przedstawiał się jako ofiara systemu i przypominał o zatrudnianiu przeciwników III Rzeszy. Poważnym ciosem okazała się książka Władza bez moralności, wydana w 1957 roku przez Raimunda Schnabela. Były więzień KL Dachau, aresztowany za sprzeciw wobec eutanazji, opublikował w niej kilka kompromitujących dokumentów z archiwum erfurckiego przedsiębiorstwa. To było moralne unicestwienie mojej firmy, skarżył się Topf. Po tej publikacji wielu kontrahentów zerwało umowy. W 1963 roku firma uległa likwidacji. Ernst Wolfgang Topf zmarł w 1979 roku. Do końca był przekonany o swojej niewinności. Historia Topf und Söhne przestała kogokolwiek interesować. Dopiero podjęta przez synową Ernsta Wolfganga po zjednoczeniu Niemiec próba odzyskania majątku firmy i kontrakcja ze strony Hartmuta Topfa doprowadziły do ponownego zainteresowania się tym tematem przez media i polityków.
Władze Erfurtu nie chcą pamiętać. Pomysł stworzenia miejsca pamięci w dawnym budynku administracyjnym firmy napotkał początkowo na zdecydowany opór władz Erfurtu. Nadburmistrz stolicy Turyngii, Manfred Ruge, obawiał się jego negatywnego wpływu na wizerunek miasta. Czy mamy stawiać pod pręgierzem także tych, którzy dostarczali do Buchenwaldu chleb i ołówki? Pytał prowokacyjnie polityk CDU. Po długiej walce zwolennicy upamiętnienia historycznego miejsca postawili na swoim. W dawnym budynku administracji zakładów Topf und Soehne od 2011 roku znajduje się finansowane przez miasto miejsce pamięci. Zaprojektowana przez pracowników wystawa o historii firmy pokazywana była w wielu miastach Niemiec, a także w Muzeum Auschwitz. Moim celem było postawienie w miejscu, gdzie stała fabryka, wyraźnego znaku. Zadanie upamiętnienia ofiar zostało wykonane. Właściwie mógłbym się już wycofać. Od dawna jestem emerytem, mówi Hartmut Topf. Jednak gdy zapraszają mnie na spotkania, zawsze przychodzę i opowiadam o tym, do czego prowadzi technika bez moralności. W czasach, gdy wzrasta poparcie dla nacjonalistów z Alternatywy dla Niemiec, głos świadka historii jest bezcenny, mówi 85-latek. Czytał Filip Kosior.